Brakuje jeszcze jednej Matki Boskiej.
Ewki.
Tak.
Panie Adrianie.
Pani powinna być poważną dziewczyną.
Poważne to będę jak umrę, panie Adrianie. A może nawet z śmiechem na ustach umrę. Z śmiechem na ustach.
O matko.
Zrzucona do czeluści byłam, ale jak widać powróciłam, wróciłam, powróciłam, wróciłam. Ciemności może i tam były, jednak jak widać nie ożywiły. Ożywiły. Pif, paf. Śmierci widziałam dużo, gdzie ona stała się tylko podróżą. Tylko podróżą, podróżą. Matka Boska Ewa? Czas mi szybko tam minął, a teraz jestem dziewczyną. Ciemność i śmierć przeraża nas. Światłość jest piekłem klas. Wędrówki mas.
Mas, mas, mas,
Mas. Mas. A ja wyparowałam. A ja wyparowałam. Matka Boska Ewa? Matka Boska Ewa? Matka Boska Ewa?
Ale numer, ale odjazd.
Matka Boska Ewa? Zrzucona do czeluści byłam, ale jak widać powróciłam, wróciłam, powróciłam, wróciłam. Ciemności może i tam były, jednak jak widać nie ożywiły. Ożywiły. Pif, paf. Matka Boska Ewa? Matka Boska Ewa?
Traktują panią jak boginię, co?
Matka Boska Ewka tylko, no.